Szanowanko, witajcie. Dzisiaj tak troszkę odmiennie, bo na dużo tej jazdy nie będzie, chociaż w sumie przebitki wam po, powrzucam. Eee, moje, moje pustkowie, można powiedzieć w cudzysłowie. No może poza tą firmą, która jeszcze się nie wybudowała, ale niedługo tu powstanie. Dzisiaj mm, próbuję, testuję moje rozwiązania techniczne e, i, i przy okazji zmiany w T R C z tą zębatką. Jak widzicie, droga szutrowa, więc taka, taka optymalna nawierzchnia, żeby potestować jakieś tam, próbować e, nauczyć się e, zrobić jakieś tam slajdy na T R C i dzięki tej zębatce zmienionej jest faktycznie to dużo łatwiejsze, ale dalej jeszcze nie mogę tego wyczuć jakoś. Jednak, bo cały czas mam, mam problemy z tą masą. O ile na asfalcie nie sprawia mi ona problemu, to w terenie takim jak tutaj jeszcze, jeszcze nie mam takiego doświadczenia, ale no cóż, trzeba się uczyć i, i, i próbować, coś z tego wyjdzie. Zrobiłem sobie w końcu uchwyt do, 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 do kontrolera, tak żeby był cały czas przede mną na widoku telefon w momencie, jak, jak używam opcji śledzenia. Mogę sobie tutaj telefon wrzucić, tutaj kontroler podłączyć, albo po prostu tutaj w te, w te łapki, znaczy te, te, te szczypce, że tak powiem, włożyć telefon i jest cacy. Trochę się rusza, teraz go tu poluzowałem, trochę się rusza, ale, ale nie na tyle, żeby coś tam nie wypadło. Jest na tyle sprężysty, żeby nie pękał po prostu. Także fajne rozwiązanie. A zrobiłem sobie tutaj, bo ostatnio właśnie jak robiłem Zontesa e, i, i nagrywałem, chciałem nagrywać e, śledzenie e, właśnie tym dronikiem, to, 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 to nie wychodziło mi to. Wydawało mi się, że to może właśnie być kwestia tego, że nie, mo- nie mogę go ustawić, ten kontroler gdzieś tam tracił e, zasięg e, i, i wydawało mi się, że to będzie właśnie ze względu na to, że e, gdzieś tam do, do tutaj przy zbiorniku był schowany, nie wiem, jakieś zakłócenia powstawały. No ale nie, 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 nie. Dzisiaj, dzisiaj już jeździłem i, i po prostu, ejku, masakra. D J I, wiecie co, w ogóle taką anegdotkę, bo to, to mnie, miałem dzisiaj nic nagrywać, tylko sobie po prostu pojeździć, odmurzyć się i, i, i przejechać się kawałek, porobić takie swoje rzeczy. Natomiast mm, miałem taki, taką ciekawą sytuację. Gostek napisał mi na, na Facebooku pod którymś filmem, nie wiem, o, o Dominarze, czy o, o jakiejś innej maszynie. Ogólnie uznał, że Dominar to Chińczyk i to tandeta, że ja mu taką poleciłem, że ja mu to sprzedałem, wcisnąłem na siłę i, i, i to moja wina, że on to, to w cudzysłowie, za przeproszeniem, gówno kupił, tak? Że te, okazało się, że nawet w życiu na oczy człowieka nie widziałem. Nie kupił tego u mnie, kupił to zupełnie gdzie indziej. Jeździ tym po Włoszech, gdzieś tam na, na forum Dominara, znaczy Bajaja ogólnie, tam psioczy, jak to, że mu hamulce piszczą. Ojejku, bo mu hamulce piszczą, jak ci się okładziny ścierają, jakiś tam brud się natworzy, no to nie dziw się, że piszczą hamulce. Chcesz, to zmień sobie zaciski na lepsze i będzie po problemie, albo po prostu przeczyść się, przesmaruj to wszystko tam i, i ten, no eksploatacja, gościu. No ale to jeszcze z tym, nawet tablica rejestracyjna, przykręcił sobie tablicę rejestracyjną do ramki plastikowej, a plastikowa ramka była przykręcona na dwóch śrubkach do ramki, do której trzyma, znaczy w tej, w zadupku motocykla. Zamiast przykręcić przez tablicę, przez ramkę i do metalowej ramki w motocyklu przykręcić tablicę, to przykręcił ją na, na jakieś tam wkręciki do plastiku. I dziwi się, że mu tablica odpadła i że to jest wina oczywiście gościa, który mu to sprzedał chyba w Krakowie i że, że wszyscy to są, znaczy to, to chiński złom, absolutnie chiński złom. Nie wiem, może nie ogarnął. O! Żeśmy się nie spotkali w powietrzu. A patrzcie, jakie zbliżenie mu zrobię. Cyk. Pilota zobaczę zaraz. A. Zajebisty jest ten zoom hybrydowy. Ehm, dobra. No i no, co ja, na czym ja, na, na czym ja skończyłem? On chyba nie ogarnął, że Bajaj to jest Hindus, a nie Chińczyk, ale rozumiem, że chodziło mu ogólnie o motocykle z Azji, tylko że z Azji tak na dobrą sprawę to też są pojazdy, które tak bardzo chwali, czyli Japończyki, tak? <laughs> No ale to już pomijając, pomijając tą kwestię, on tam miał problem, problemy tego typu, że nie wiem, że ten motocykl właśnie wibruje, czy coś w tym stylu, że, że kanapa mu zsuwa tyłek, że, że jest niewygodny i to, to wszystko e, jest moja wina, bo ja nagrywam filmy o tym i nie powiedziałem o tym. E, Moja, Motobandy, Ścigacza i innych takich redak- e, wydawnictw, które profesjonalnie się tym <laughs> zajmują, ale to nie ma znaczenia, profesjonalnie, nieprofesjonalnie, nie ma znaczenia kompletnie. Jest tyle opinii, ile ludzi i każdy powie po swojemu na, na temat danej maszyny. No ja na przykład o T R C mówię, że ona nie ma wibracji jak dla mnie, tak? Wibruje oczywiście i to nawet jak się tak zastanowić i porównać do, do chociażby tego ostatniego Zontesa, to T R K wibruje bardziej, ale dla mnie to są ta absolutnie e, wibracje bardzo e, jakby akceptowalne i, i ja się tym nie przejmuję. Mówiłem, że ona wibruje, tak? W jakimś tam zakresie obrotów zwłaszcza, ale kurczę, no nie, nie widzę jakiejś wielkiej różnicy między na przykład T D M-ą, którą miałem, osiemset pięćdziesiąt, która też miała tam wibrację przy trzech tysiącach chyba, od trzy, trzy i pół tysiąca, ona tam wibrowała dość mocno. Także yy, kurczę, no czepianie się o takie, takie, takie pierdoły ludzi, których się nie widziało i tam pisanie jakichś oszczerstw na, na Facebooku, gość zablokowany i mam go w nosie. A propos właśnie czegoś takiego, no to mówiłem o tym śledzeniu. Idąc tym tropem, to powinienem w tym momencie Kubę Klawitera zjechać jak burą <clears throat> za to, że twierdził, że tutaj śledzenie obiektów jest rewelacyjne, a Parrot Anafi, którego porównywał razem z tym sprzętem, ma do bani śledzenie jakieś tam przedpotopowe, gdzie w moim odczuciu Parrot Anafi, jak już ustawiłem śledzenie, e, ustawiłem cel śledzenia, to jechałem pięćdziesiąt na godzinę motocyklem i ten dron cały czas za mną zasuwał. Mogłem kręcić, wywijać. Zawsze był e, za mną ten dron, nie zgubił mnie nigdy. E, I macie to na, na wielu filmikach. Natomiast e, teraz no D J I, sorry bardzo, ale te śledzenie, albo ja jestem jakiś ułomny, nie potrafię tego ustawić, albo są jakieś ukryte e, rzeczy w tym dronie, które, których ja nie wiem, gdzie, gdzie się przestawia, ale ten dron nie potrafi nadążyć za motocyklem. Możliwe, że tam z jakąś, nie wiem, deskorolką elektryczną czy czymś takim potrafi się wyrobić, ale za motocyklem no, na dwie, dwa pakiety wylatane, czyli jakieś czterdzieści minut latania i jeżdżenia, przez dwie minuty śledził mnie tak, jakbym tego sobie życzył, a reszta to była jakaś, jakiś obraz nędzy i rozpaczy, dramat. Więc kurczę, no kogo mam zjechać? Klawitera, że tak mówił, czy, czy innych youtuberów? No taka rzecz, jak już nadmieniłem wcześniej albo i nie, miałem dzisiaj nie nagrywać nic, tylko, tylko po prostu sobie pojeździć się odmurzyć, ale taka mnie naszła refleksja przy okazji tego, co tutaj robię. I jeśli wam zależy na dobrym śledzeniu, tylko może, no niestety bez, bez jakby funkcji omijania przeszkód, bo Anafi takiej nie ma. No i Anafi przede wszystkim dużo dłużej lata na baterii. Znaczy dużo, może nie, może nie dużo dłużej, ale te kilka minut w powietrzu to jest drastyczna różnica. I na przykład Anafi jak mi latał dwadzieścia cztery minuty, a tutaj latam, nie wiem, te dwadzieścia albo dziewiętnaście, no to jest to e, drastyczna różnica. Kurczę, chyba szkoda, że nie, jak miałem obydwa drony, to nie nagrałem o nich porównania, bo by było diametralnie inne niż, niż to, co jest ogólnie e, w internetach. E, A ostatnio dość dużo oglądam takich filmików właśnie droniarskich, coś tam, to mi, to mi wpada na playlisty non-stop. I, i jak widzę chwalenie D J I, czyli chińskiej firmy, wychwalanie jej ponad niebiosa, jaka to ona super, jakie ona super drony robi. No robi fajne drony, dość dopracowane, ale nie dla, co nie znaczy, że dla każdego będą dopracowane i to trzeba zrozumieć, tak samo jak Dominar nie będzie idealnym pojazdem, czy tam T R K dla, dla każdego, czy tam Zontes, a, a no, poza moją opinią warto byłoby obejrzeć też jakieś inne i sobie porównać, a najlepiej e, przymierzyć się, e, ogarnąć w miarę możliwości jazdę próbną i, i mieć po problemie. No. No ale cóż, z dronem też powalczę, może coś z tego wyjdzie. E, rozkminię tutaj, mając ten, ten telefon i kontroler zamontowany w ten sposób blisko nade mną. Jest już naprawdę bardzo przyzwoicie.
I znaczy jest już przyzwoicie, już mogę więcej jakby sobie kontrolować w trakcie jazdy tego drona, a przede wszystkim mam go cały czas na oku. Mm, więc może, może w miasto nie wjadę w ten sposób w trybie śledzenia, ale, ale na takich drogach przynajmniej wiem, że nie wpadnie mi gdzieś tam w jakieś, w jakieś drzewo, czy gałąź, czy coś w tym stylu. Co już mi się zdarzyło niestety. <laughs> Raz. Raz mi się zdarzyło, przywalił w znak drogowy, na szczęście spadł na trasę techniczną, a nie na autostradę, także jeszcze odzyskałem coś z tego drona. Też z Parrota z-, zresztą, ale Bebopa dwójki, którego dwa razy w sumie utraciłem w ten w podobny sposób. No ale mniejsza o większość tych dronów trochę było. Dobra, tyle z mojego gadania. Także żegnam się z wami i do zobaczyska.
Give me what I'm looking for.